Dzień dobry, ja jestem Jan Claiho. Wyszło wideo od, znaczy wyszedł materiał od twórców Path of Exile. Ja tego jeszcze nie oglądałem. Nie mam pojęcia, co oni tam mają do przekazania, więc sobie to obejrzymy i ja no jestem ciekaw, czy potwierdzi się to, co ja powtarzałem przez cały ten czas.
Hey guys, let's talk about PoE 1. Now, when we announced PoE 2, we promised that we would continue to create PoE 1 expansions, and we do intend to keep that promise, but it's certainly been a lot harder to deliver on it than what we expected. Now, the trouble really started after Settlers of Kalguur in July last year. The ideal time to have released 326 would have been late October, before the originally scheduled release of PoE 2's early access.
Momencik. O, coś takiego.
We just didn't think we could do it. It was too close to the huge circus that was the organization around PoE 2's launch. But we also didn't want to immediately launch it right after PoE 2 either, so that kind of ruled out December. So then we're thinking, okay, we can't really have a launch in January due to Christmas, so we're really going to have to do it in February. And this wasn't great. It would mean 7 months with no leagues. But we really didn't think it was possible to do it any earlier than that. And we didn't really announce this exactly, but it was certainly something that we had said to quite a few people over time, so the community became generally aware that that was our plan. The issue is
No dobra, więc na ten moment to, co ten pan tutaj nam mówi, to jest mniej więcej to, co ja wam powtarzałem, że no nie jest realne, żeby firma taka jak GGG miała zasoby do rozwijania jednocześnie dwóch absolutnie potężnych gier, tak? Bo tak to trzeba nazwać. No Path of Exile 1 jest potwornie wielką grą. Jest. I to nie podlega wątpliwości. No tam jest kontentu naprawdę od choroby i rozwijanie tego wszystkiego, analizowanie tych wszystkich zależności, analizowanie, jak to wszystko będzie współgrać ze sobą, to naprawdę jest od choroby pracy. To nie jest tak, że mogą sobie po prostu wypuścić patcha i wyjebane, tak? Co będzie, to będzie. No nie na tym polega i w tym cały problem jest. Jedna rzecz to jest to, że muszą dodać nowy content, opracować go, grafikę zrobić i tak dalej. Wszystkie te rozmaite elementy tego, ale druga, nie mniejsza rzecz wcale, to jest to, że oni muszą to wszystko przeanalizować, jak to będzie, jakie będą tego interakcje z tym wszystkim, co już jest w grze w tym momencie, tak? A tego jest masa.
Nowe jakieś tam, wszystkie nowe elementy, to wszystko musi być przetestowane i to naprawdę jest masa, masa pracy. I teraz wyobraźcie sobie, że taka firma jeszcze do tego ma na karku rozwijanie Path of Exile 2, które jest no może nie aż tak potężne jak Path of Exile 1 na ten moment, ale w tym cały problem, że ono ma być. Więc kurczę, to było całkiem oczywiste, że tak to będzie. I ja się tutaj przyznaję, że mi się wydawało, że oni wiedzą o tym. Ja zakładałem, że oni świadomie przyjmują taką narrację, wiedząc, że tego nie dotrzymają. No bo kurde, jakim cudem mogli się tego nie domyślić? A tu się okazuje, że no przecenili swoje możliwości. Wydawało im się, że się da. A tu się okazuje, że taki guzik z pętelką, tak? No niestety. No nie dają rady, tak? I problem jest też w tym, że oni zorientowali się, że tak to wygląda już na etapie przygotowywania się do premiery Path of Exile 2 i zamiast w tym momencie wyskoczyć z informacją, że hej, bijemy się w piersi, myliliśmy się, to wszystko wymaga dużo, dużo więcej pracy, niż nam się wydawało. Nie mamy wystarczającej ilości pracowników, nie mamy wystarczającej ilości czasu, nie damy rady. No to wyszło Path of Exile 2 i dopiero teraz oni się przyznają, że no hej, nie daliśmy rady. I wiedzieliśmy, że nie damy rady, ale nie powiedzieliśmy nic. Bo tak. <laughs> No.
Is this. PoE 2's endgame needed a lot of work. Having the guys on the PoE 1 team help out for 3 months on PoE 2, given that 326 was 7 months away, seemed like a no-brainer, and man did PoE 2 need it. The problem is we got to the middle of October, and PoE 2's launch was imminent, and I'll tell you what, taking people off PoE 2 at that point was just impossible. The endgame was not in a shippable state. But you know what? We could still do it. If the PoE 1 team just kept helping until PoE 2 shipped in late November, we could still do it. Maybe the scope would need to decrease a little bit, but mid-February was still possible.
A, czyli wychodzi na to, że oni przerzucili cały team pracujący nad Path of Exile 1, żeby pomógł przy Path of Exile 2, ponieważ Path of Exile 2 było niedopracowane i sam ten team, który pracuje nad Path of Exile 2, nie dałby sobie rady na czas. I dlatego musieli świadomie urżnąć wszystko, co tylko się dało z Path of Exile 1, Wrzucić to do lodówki i niech sobie tam zamraża, tak? <laughs> Niech to tam siedzi w tym zamrażalniku, niech tam nikt nie zagląda, my mamy co innego do roboty. No i to też było do przewidzenia, no co ja wam powiedzieć. Wcale mnie to nie szokuje, wcale mnie to nie zaskakuje, ani trochę. To było do przewidzenia, no. Jakby oni troszeczkę bardziej realistycznie na to wszystko spojrzeli, to by wiedzieli, że tak to będzie. Porwali się z motyką na słońce i ponieśli porażkę. No może niekoniecznie to było aż tak zamierzone i wykalkulowane, jak mi się wydawało, ale no powiedziałbym złośliwie, że przeceniłem ich rozsądek. Tak, o to mniej więcej chodziło. Ja przeceniłem ich rozsądek. Wydawało mi się, że oni są świadomi tego, że nie dadzą rady. I że świadomie przyjmują narrację, że jednak damy radę, wiedząc, że nie dadzą rady. A tu się okazuje, że oni faktycznie sami siebie okłamywali. Przez cały ten czas. I bali się po prostu przyznać, że no nie, nie daliśmy rady, nie, to nie miało prawa się udać, tak?
We just needed to ship this damn game first, get it out of the way. We literally couldn't think about anything else until it was done.
<laughs> Damn game.
We still had time. The problem
<laughs> Z czego ja się śmieję, bo on wprost mówi, że po prostu musieliśmy wydać tę cholerną grę. <laughs> O kurde. <laughs> Wyobraźcie sobie, jaki tam, kurde, jaki stres tam oni mi wszyscy mieli, że on <laughs> nie boi się tego w ten sposób wyrazić. <laughs> O kurde.
is we were fooling ourselves. PoE 2 was delayed 3 weeks, making the problem even worse. And then after the game was released, well, of course we had to immediately deal with all the problems. How could we think about making a PoE 1 expansion when we still have hundreds of thousands of people who are having bad experiences in PoE 2? There are crashes, there are severe endgame balance problems. How could I justify taking some of the most experienced developers we have off PoE 2 when it's on fire? Now, after the Christmas break, we had to really admit something to ourselves. The most urgent priority was getting PoE 2 to a point where it didn't have major issues. And it's hard to even think about what PoE 1 needs when PoE 2 has really obvious problems that need fixing. We needed to get it to the point of stability and balance, and to fix the most severe deficiencies that PoE 2 has before we can take our eyes off it. So what does that mean? Well, it means that we can't really work on PoE 1 3.26 until PoE 2 0.2.0 has shipped. And then
No właśnie. Ponownie. To, o czym ja mówiłem od początku, z tą korektą, że <coughs> już kolejny raz powtarzam, ja zakładałem, że oni o tym wiedzą.
Zakładałem, że są w stanie usiąść i realistycznie pomyśleć, że nie, nie damy rady. I że z tego punktu widzenia wychodzą, że dobra, nie damy rady, ale nie możemy tego powiedzieć, bo nam pouciekają gracze, tak? Więc będziemy kłamać. A tu się okazuje, że no nie do końca tak było. To nie jest tak, że oni kłamali, to jest po prostu, chodzi o to, że oni sami siebie okłamywali. Z tym, że nie jestem pewien, co jest gorsze, tak?
Being honest, we probably need to support that for a couple of weeks after that as well. Now, in the meantime, we are going to get a bunch of pre-production done on 326 with whatever people who are not needed to fix issues with PoE 2. And once 020 is sorted, I promise we will devote as many resources as are needed from our company to get 326 done as soon as possible. Unfortunately, I just can't promise a date right now. Now, I'm really sorry for how this went down. Honestly, I should have predicted the fact that taking the PoE 1 team off PoE 1 would lead to this outcome, and I probably should have resisted doing it. But at every stage, I just kept thinking, we still have time, we still have time, and then we didn't have time anymore. Now we
No wiecie, no to trudno gościa oskarżać, bo on się po prostu zachował po ludzku. Ja wiem to po sobie. Niejednokrotnie przy różnych okazjach w swoim życiu miałem takie momenty, kiedy powtarzałem sobie, że dam radę, dam radę, jest jeszcze czas, wyrobię się. Nie wiem, nie jest jeszcze za późno, jeszcze się z tego wszystkiego wygrzebię, jeszcze to pospłacam i tak dalej, wiecie. Tego typu różne sprawy. I to jest mniej więcej podobny motyw. On cały czas przyznaje się, przynajmniej tyle można, tyle trzeba mu oddać, temu panu. <laughs> No dobra, nie będziemy się z tego pana nabijać. Wybaczcie mi, ale ja naprawdę, kurde, nie mam w pamięci tych wszystkich imion i nazwisk tych wszystkich ludzi, nawet tych najbardziej znaczących, ponieważ no Path of Exile i Path of Exile 2 dla mnie to są po prostu kolejne gry. I tyle. To nie jest tak, że ja mam pisia na ich punkcie, to nie jest tak, że pamiętam imiona i nazwiska tych ludzi, którzy nad tym pracują. To nie jest tak, że to są dla mnie autorytety i tak dalej. No nie. Dlatego ja nawet nie wiem, co to za gość. Przyznaję. Bez bicia.
Dlatego nie mówię jego imienia i nazwiska. Oczywiście mógłbym zgrywać tutaj mądrzejszego niż jestem, mógłbym poszukać sobie na internecie to, co za gość jest, jak on się nazywa i udawać, że ja wiem. No ale nie wiem, tak? Więc już chyba wiecie, że tak ten kanał działa, że ja nie udaję lepszego niż jestem, nie udaję mądrzejszego niż jestem, jak czegoś nie wiem, to nie wiem. I dlatego cały czas, kurde, powtarzam, że jak ktoś chce konkretnych rzeczy się dowiedzieć od gościa, który jest autorytetem, no to to nie jest ten kanał. Tak? To nie o to chodzi. Ja uważam, że nieuczciwe z mojej strony byłoby mówienie czegoś, czego ja nie pamiętam. Albo przynajmniej czegoś, o czym ja nie wiem, <coughs> tak od razu z głowy nie jestem w stanie tego po prostu znaleźć i już. Nie robię niczego na tej zasadzie, że siadam, przygotowuję się i dopiero potem mówię z kartki. Powtarzam coś, co ja sobie przygotowałem z wyprzedzeniem. Generalnie nie, to tak nie działa na tym kanale. Nie chcę udawać kogoś, kto jest mądrzejszy od wszystkich pozostałych. Od tego, od wyszczegółu, od wylistowania wszystkich możliwych faktów, które się pozbierało wcześniej, to są zupełnie inne kanały niż ten. Ale dobra, wracajmy do tematu. Chodzi o to, że po prostu ciężko, jak na moje, jest z tego gościa się śmiać, krytykować i tak dalej. No to jest po prostu... Przyznał się gość do pomyłki. Powiedzmy sobie szczerze, ile znacie studiów gamingowych, studiów, twórców gier i ogólnie ich menadżerów, kierowników, dyrektorów i tak dalej, którzy przyznaliby się do czegoś takiego. Ile znacie ludzi kierujących takimi studiami tworzącymi gry, którzy mieliby jajca wejść przed kamerę i wypuścić filmik na YouTubie, w którym jasno się przyznają, <coughs> tak spieprzyłem sprawę. Tak? Ile takich ludzi znacie? No nie za wielu. I za to chociażby, no uważam, że wypadałoby gościa jednak szanować, bo powiedzieć coś takiego, to nie każdy miałby odwagę. Inna sprawa, że to jest o wiele za późno, on to powinien powiedzieć dużo, dużo, dużo wcześniej, tylko że on się okłamywał, że da radę, tak? Tak jak to... To jest swoją drogą lekcja życiowa, którą powinniście wyciągnąć, że W momencie, kiedy zaczynacie sobie wmawiać, że ja dam radę, na pewno dam radę, uda mi się, jeszcze nie jest za późno, w tym momencie powinna się wam zapalić czerwona lampka w głowie. Czy aby na pewno nie jest za późno, czy aby na pewno ja zdążę. Może lepiej przyznać się do błędu, zanim będzie za późno, tak? Czasami może was to uratować przed naprawdę potężnymi kłopotami i wiem, co mówię w tym momencie, bo różne rzeczy mnie w życiu spotykały, różnie się moje losy toczyły i były takie momenty w moim życiu, kiedy naprawdę miałem potężne problemy, dlatego, że nie potrafiłem w porę stanąć i powiedzieć: dobra, dość, nie dam rady. Trzeba pomyśleć, jak z tego wybrnąć, tak? A nie brnąć cały czas w to samo i powtarzać, że staram się, nie wychodzi mi, to muszę cały czas się starać. Więcej tego samego, więcej tego samego, to wtedy na pewno się uda. <laughs> No nie zawsze to działa, tak? Ale dobra, wracamy do silniku, bo on ma jeszcze tutaj troszeczkę do powiedzenia.
Still have a lot to learn about how to run two games simultaneously. We were overconfident. We still need to work out how to structure our studio to make this possible. But we do have a solid plan for what we want to do with 326. Obviously, I can't talk about it yet, but I'm hoping you guys are going to love it. I really want to thank you guys for all your support over the years. You guys do deserve better than this, and we will get 326 out as fast as we can.
Aha, czyli następnej ligi Path of Exile 1 nie będzie, dopóki Path of Exile 2 nie będzie w wersji 2.0.2, co najmniej. O co chodzi? Chodzi o to, że po prostu oni chcą wyeliminować wszystkie najbardziej, wszystkie najgorsze problemy w Path of Exile 2, czyli tak jak mówiłem, Path of Exile 2 jest priorytetem, tak? I to nie jest wcale dziwne. Może nie do końca miałem rację, bo ja zakładałem mimo wszystko, że oni będą mieli więcej rozsądku. I zakładałem, że robią to świadomie. Okazuje się, że no, dawałem im troszeczkę za duży ten kredyt zaufania w tym materii, <laughs> tak? Bezpodstawnie założyłem, że są świadomi tego, że to nie jest w ich możliwościach. No ale tak czy owak niestety wyszło na moje w tej materii, że tak jak mówiłem, oni nie są na ten moment w stanie jednocześnie rozwijać Path of Exile 1 i Path of Exile 2. I co najmniej do wersji 2.0.2 Path of Exile 2 tego nie będzie, bo ten tutaj Gość przyznał się do tego całkiem otwarcie, że póki nie ustabilizuje się stan Path of Exile 2, czyli póki Path of Exile 2 nie wyjdzie z Early Accessu i póki nie będą rozwiązane wszystkie najbardziej podstawowe problemy z drugą wersją gry, no to nie ma co marzyć o tym, że dostaniemy kolejny wielki patch i kolejną ligę, tak? Nie ma co o tym myśleć. Aczkolwiek, wiecie, mnie to nieszczególnie martwi, ponieważ ja praktycznie w ogóle nie grałem w ligi sezonowe Path of Exile 1 i szczerze mówiąc mam taką myśl, żeby przerwać zajmowanie się naszą wiedźmą i stworzyć sobie, nie wiem, ja może łuczniczkę w lidze Settlers of Kalguur, czy coś tam, czy jak to się tam nazywało. Tak, Settlers of Kalguur. To jest aktualna liga i ona, z tego co oni mówią, jakiś czas potrwa jeszcze, więc nawet w moim tempie prawdopodobnie dałbym radę tam w Settlers of Kalguur dojść do endgame'u. Może. A w każdym razie możemy spróbować. Więc napiszcie w komentarzach, co myślicie na ten temat. Mi chodzi po głowie albo jakaś łuczniczka, albo może wiedźma, ale pod miniony. Coś takiego. Z góry uprzedzam, że ja nie gram postaciami typowo pod melee, więc raczej nie chciałbym grać żadną postacią bliska. Albo alternatywnie, wiecie, dwie możliwości. Albo idziemy łuczniczką, albo może Sionem. I będziemy sobie myśleć, co z tym Sionem zrobić. Więc wypowiedzcie się tam w komentarzach, co na ten temat myślicie. Tak bym spożytkował ten fakt, że Path of Exile 1 będzie na etapie zastoju. To nam daje czas, żeby zająć się tą bieżącą ligą sezonową, czego ja do tej pory nie robiłem wcale, ponieważ te ligi sezonowe trwały tak krótko, że po prostu nie chciało mi się w to bawić, bo póki ja bym tam do czegoś rozsądnego doszedł, to ta liga i tak by przestała istnieć. A w tym momencie mamy taką możliwość, więc no. Taka sytuacja. Więc wypowiedzcie się, co myślicie o tym wszystkim. No mi tylko pozostaje powiedzieć, ja nie mówiłem, tak? Ja mówiłem od początku, że to nie jest realne, żeby oni jednocześnie utrzymywali Path of Exile 1 i Path of Exile 2. To było logiczne.
I ten filmik tylko i wyłącznie oficjalnie potwierdza, że przynajmniej w jakimś tam stopniu miałem rację, bo no nie miałem racji całkowicie, bo ja zakładałem, że oni o tym wiedzą i że to jest świadome działanie z ich strony, a nie było świadome, ewidentnie. Albo przynajmniej mówią, że nie było. Bo tego nie wiemy, tak? W każdym razie, no, jest jak jest. Jest jak jest. Gramy sobie w Path of Exile 2. Jak najbardziej. I wypowiedzcie się, co tam, czy oglądalibyście serię, nie wiem, Łuczniczką albo Sionem w lidze sezonowej, która teraz ewidentnie troszeczkę potrwa jeszcze. I no dobra, to by było na tyle. To ten materiał i tak 22 minuty już trwa, więc to ewidentnie ja nie potrafię krótko nagrywać, tak. To miało być... Zrobiłem materiał na temat filmiku, który trwa 3,5 minuty, a materiał trwa 22 minuty. No coś takiego, żeby zrobić, to trzeba mieć talent już, tak? <laughs> To nie każdy potrafi. <laughs> No paru youtuberów jest, którzy coś takiego są w stanie zrobić. W każdym razie
This done as soon as possible. Unfortunately,
ja wam dziękuję za obejrzenie. Jeżeli się spodobało, to kliknijcie lajka, zasubskrybujcie, walnijcie dzwonek, skomentujcie na dole. Skomentujcie przede wszystkim, czy chcielibyście widzieć mnie, widzieć serię, znaczy kontynuację serii z tej ligi sezonowej Settlers of Kalguur łuczniczką albo Sionem. Napiszcie, co wolicie. Którą z tych klas byście woleli. Łuczniczka, Sion, jakaś tam może wiedźma podmieniony, albo coś tam jeszcze innego. Nie wiem. I nie będę wyrokował w tym momencie. W każdym razie wypowiedzcie się, czy chcielibyście, czy po prostu wolicie, żebym ja dalej grał w endgame tą naszą bieżącą wiedźmą, co? W każdym razie ja się już z wami żegnam i słyszymy się niedługo, bo oczywiście Path of Exile 1 tak czy owak dalej będziemy grać.